Hej, tu Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku Podniebnego Imperium. Dzisiaj wyprodukujemy hel. Aby wyprodukować hel, potrzebujecie wyspę, która ma pokłady helu. Łańcuch produkcyjny znajduje się w Obrera, tylko tyle, że musicie tutaj przesunąć i widzimy hel. Czyli do produkcji helu, tam hel produkuje się w piętnaście sekund, potrzebujemy wyrobisko gliny. Tutaj zwróćcie uwagę, piętnaście sekund, trzydzieści sekund, czyli potrzebujemy dwa wyrobiska gliny na jeden ekstraktor helu. Potrzebujemy tran, to jest akurat żaden problem, ale potrzebujemy saletrę. Zatem musicie sobie saletrę sprowadzić z Starego Świata tutaj do Nowego Świata. I z saletry i tranu zostanie wytworzony smar przemysłowy. Z tego smaru przemysłowego i gliny tutaj w ekstraktorze helu zostanie wyprodukowany hel. I tutaj widzicie, że sprawa jest dosyć jasna, bo to jest piętnaście sekund, a to wszystko było po trzydzieści sekund. Więc tego potrzebuję dwa, to potrzebuję dwa, to potrzebuję dwa i jeden ekstraktor helu. Oczywiście odpowiednią ilość saletry muszę sobie ze Starego Świata przerzucić. Zatem do dzieła. Przygotuję to wszystko i Wam pokażę, kiedy będzie gotowe. Mam już wszystko gotowe. Zużyłam jedne pokłady helu i teraz zobaczcie. Hel produkuje mi się w tempie cztery na minutę. W takim samym tempie produkuje mi się smar przemysłowy i mogę też zobaczyć, że saletra również jest zużywana w tempie cztery na minutę. Mam już produkcję helu i wszystko zdaje się fajnie działać. Tutaj jeśli chodzi o tran, to wszystko wiecie. Tutaj jeśli chodzi o przemysłową prasę, to musicie zadbać o to, aby wokół tej przemysłowej prasy było dostatecznie dużo miejsca. Tak, bo to jest tak samo jak na przykład chata drwala. Oczywiście kopalnia gliny też jest nic nowego, a sam ekstraktor helu musi wymagać złóż, więc jest tutaj. Wobec tego wszystko mi fajnie działa. Produkują mi się już profile aluminiowe, produkuje mi się już hel. Zobaczmy sobie również, jakie są przedmioty, które mogą nam poprawić wydajność. I wpisujemy ekstraktor helu.
Widzimy, że jest trochę przedmiotów legendarnych. Mamy tutaj znalazcę złota, wszystkie kopalnie i kamieniołomy, wydajność siedemdziesiąt procent i dodatkowo produkuje się ruda złota i ropa. Ruda złota to jest na każde sześć sztuk wydobytej rudy macie rudę złota, a ropę jeden na jeden, czyli tak naprawdę na każdą sztukę. Jednak zobaczcie, że tak naprawdę bez Instytutu Badawczego ten przedmiot będzie trudny do pozyskania. Potem mamy coś, co możemy uzyskać jako transmutację albo kupić u starego Nate'a. Transmutacja również u starego Nate'a. Czyli ten przedmiot możecie sobie stworzyć. I tutaj wpływa na wszystkie kopalnie w górach i dodatkowo pojawia się żelazo. Ten pan już jest nam znany. Na przykład już tego znacie, Ferasa. Potem mamy planistkę kopalni. I tutaj też zobaczcie, że potrzeba siły roboczej minus sto procent. Więc jest trochę tych przedmiotów. Kwestia tylko tego, które jesteście w stanie pozyskać. Najłatwiej pozyskać te, które możecie kupić. Chyba że macie instytut badawczy, no to na pewnym etapie możecie sobie zrobić wszystko. Poza niektórymi przedmiotami. Przedmioty, które można zrobić z transmutacji, nie da się zrobić w instytucie badawczym. Ale zobaczmy też na sam hel, bo tutaj również znajduje się dosyć ciekawy przedmiot. Mamy ekspert do spraw helu. I teraz zobaczcie. Wydajność minus dwadzieścia pięć i to wpływa na kopalnię złota. Znowu mamy negatywne statystyki do potrzeby siły roboczej i kosztów utrzymania. Obie są zwiększone o sto procent.
In one of your factories.
I teraz dodatkowo jeszcze kopalnia złota przetwarza smar przemysłowy, ale w nagrodę na każde trzy wydobyte rudy złota dostaniecie jeden hel.
People celebrate your
Kwestia tylko tego, czy warto. Musielibyście popatrzeć.
An explosion in one of your
Jednak jeśli gracie z botami i okazuje się, że już nie macie wyspy z helem, a macie za to dużo kopalni złota, to to może was uratować i ten hel możecie też pozyskać w taki sposób. Ale musicie się pogodzić z negatywnym wpływem na wydajność, potrzeby siły roboczej i koszty utrzymania, plus dodatkowo jeszcze potrzebny jest smar przemysłowy. Samą ekspertkę możecie kupić albo u Archiego, albo u Eliego. No i super. Produkują mi się profile, produkuje mi się hel. Na dzisiaj to już będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, komentarze, to zostawiajcie je proszę w komentarzu pod tym materiałem. A tak, życzę Wam już miłego dnia, przyjemnej gry z Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, hej!